Dzień doberek, witam Was wszystkich w kolejnym materiale na kanale Polish Fitness Freak. Pierwszy materiał po zawodach. Zresztą widać po twarzy, że już troszeczkę podpuchnięty, retencja po zawodach jest, trochę pojedzone, także energii też już więcej. Ostatnio robiłem ankietę u siebie na Instagramie, czego byście chcieli więcej, czy żeby było więcej materiałów, ale krótszych, takich na różne tematy, czy konkretnie jakieś większe, dłuższe vlogi, ale rzadziej, tak? Wyszło na to, że częściej, ale krócej. Także lecimy, słuchajcie, dzisiaj mamy 28 września. Proszę zapamiętać tą datę, bo jest to dzień moich urodzin. Dzisiaj obchodzę 32 urodziny, także bardzo bym Was wszystkich prosił. Możecie pisać, składać życzenia, nie musicie, piszcie cokolwiek. Prezentem od Was będą komentarze i łapki w górę, które podniosą tutaj zasięgi tego filmu. No i słuchajcie, dzisiaj taki krótki, no może zobaczymy, ile wyjdzie, ale generalnie krótki vlog właśnie z takiego, powiedzmy, nowej serii, takich dni z życia, w sumie nie głupia nazwa, dzień z życia. I to będzie właśnie dzień moich urodzin. Jak widzicie, ja w koszulce Just Gymu, także takie urodziny, że od rana w pracy, od 6 do 14 zmiana menadżera. A teraz czas na mój trening, później czas z moją Anią, właśnie moje urodziny, także żeby nie przedłużać, lecimy. Ja tutaj mam już swój zestaw treningowy, czyli intra-workout mój, w którym mamy 10 gramów glutaminy, 5 gramów kreatyny, 30 gramów BCAA i to w sumie chyba wszystko. Tak, no, tu nic więcej nie ma. Przedtreningóweczkę sobie już wziąłem, to wszystko oczywiście z Iron Horse'a. Także pamiętajcie, że na kod FREAK macie rabacik. Ja już teraz zamówiłem paczkę na kolejny miesiąc, także niedługo ona przyjdzie. Jak przyjdzie, to oczywiście zrobimy unboxing. Także też sobie zobaczycie. Będę próbował już teraz z uwagi na to, że koniec sezonu, więc nowe białko serwatkowe Supreme Whey w nowej odsłonie, także bardzo jestem ciekawy, jak to będzie wychodziło. Podobno smakowo petarda, tam są też enzymy trawienne dodane, żeby się to lepiej trawiło, także nice. A dzisiaj urodzinowy trening pleców, także zaczniemy sobie ten materiał od właśnie tego treningu pleców. To będzie pierwszy trening po zawodach typowo pleców, a w zasadzie push, bo wczoraj, znaczy pull, bo wczoraj robiłem pusha, także zrobimy sobie plecy z tylnym aktonem barku i bicepsem. Zobaczymy, jak wyjdzie. Nie mam kompletnie żadnego planu. Chcę, żeby było ciężko, ale nie za ciężko, bo taki mam przykaz od Emila, że na razie mam trenować z zapasem, żeby układ nerwowy nie dostawał w dupę. Wystarczająco dużo dostawał po tyłku przez ostatnie miesiące, także teraz jeszcze czas taki troszeczkę luźniejszy. No ale to w przyszłości będziecie się dowiadywać na bieżąco, co się u mnie dzieje, a teraz już lecimy z treningiem. No to zaczynamy pierwsze ćwiczenie, takie trochę bardziej aktywacyjne.
Na maszynie tutaj typu upper back. Mi najbardziej zależy na tym, żeby aktywować sobie właśnie mięsień czworoboczny. To jest taki patent jeszcze od Mateusza Bobrowskiego, kiedy z nim współpracowałem pod kątem treningowym. Bardzo fajny, czyli to, na czym Wam najbardziej zależy na danej sesji treningowej, aktywujcie sobie takim wstępnym zmęczeniem, żeby też lepiej czuć tą część czy pleców, czy jakiś inny mięsień, ale zwłaszcza pleców. I wtedy dużo lepiej później przez cały trening możecie tym elementem, tym segmentem pracować. Także lecimy tutaj 4 serie, takie w najmocniejszym dopięciu, żeby poczuć te plecy, a potem pierwsze ćwiczenie już takie normalne. Po tym pierwszym dawno nie robiłem, a jedno z moich ulubionych, czyli T-bar row, czyli wiosłowanie półsztangą, jakby ktoś się obraził, że jesteśmy w Polsce, to mów po polsku. Także tutaj nie będę dzisiaj leciał na jakieś turbomaksy, ale takie solidne 8-10 powtórzeń bym chciał zrobić. Też nie ukrywam, że mam jeszcze po zawodach dość mocno obolały prostownik, także też nie chcę tutaj za bardzo przeginać, żeby broń Boże czegoś sobie nie zrobić, ale jakiś tam ciężar większy tutaj już wleci. Tylko mówię, wszystko cały czas jeszcze z zapasem, ale tego ćwiczenia mi ostatnio już zaczęło nawet brakować, także trzeba je zrobić. Zresztą jedno z moich ulubionych i chyba jedno z najlepszych na plecy, jakie w ogóle jest, także Roni robił, to ja też będę robił. Lecimy.
Pozdrowienia dla Pawła Sawickiego.
Oczywiście Paweł, ja wiem, że ten ciężar nadal jest mały, ale musisz mi wybaczyć, to jest teraz okres po zawodach bezpośrednio, także nie ma jeszcze tej mocy, pomimo tego, że głowa by chciała, ale obiecuję Ci, że w przyszłości będzie lepiej.
Dobra, trening zakończony, oczywiście jeszcze jak widać trochę spocony, bo 45 minut cardio jeszcze wleciało, także staram się trzymać te aeroby cały czas na takim poziomie, jaki był. Tym bardziej, że dzięki temu nie ma takich problemów z ciśnieniem przy nawodnieniu. No i oczywiście szybciej ta woda zejdzie, także serdecznie polecam. Lecę pod prysznic i widzimy się w domu. Patrzcie, jaka dżaga.
Co nie?
Pokaż.
Żem się odstawiła.
Czekaj.
Fiu, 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 jaka nóżka.
Outfit of the night.
Idziemy.
Let's go. Pieski zostają.
Dziś są moje urodziny. Taki piękny, ważny dzień. Duduś i Oksa. Oksa i Duduś.
Nie będziecie się biły, prawda? Będziecie grzeczne.
Okej, my w końcu w centrum, także zapamiętajcie ten widok, bo i misia dzisiaj nieczęsto w takim outficie i u mnie też.
Nie często. U ciebie jeszcze rzadziej.
U mnie to już w ogóle święto jakieś narodowe wręcz. Także no ale czasami trzeba. Także zmierzamy do knajpy. Dzisiaj restauracja Zdolni. Także bardzo dobre, takie powiedzmy tradycyjne, bardzo dobre tradycyjne jedzenie. Podobno dobre. My tam jeszcze nigdy nie byliśmy, ale wielu znajomych polecało. Także nie będę mówił jeszcze co zostanie zamówione, ale będzie jedzone. Prawda, kochanie?
Tak jest, kochanie.
Nie było to takie szczere.
Było, było. Skupiam się na GPS-ie, żeby się nie zgubić.
A gdzie tu masz się zgubić? Idziesz prosto i skręcasz w lewo.
Czuję się jak turystka.
Aha. Piękny Poznań.
Taki nierozkopany.
Nie no, nawet jak jest remontowany, to jest klimatycznie. Uwielbiam to miasto. Słuchajcie, to co tu się wydarzyło. Patrzcie na to, schabowy. To jest jajko sadzone normalne. Patrzcie, jaki schabowy na jajko. Także mistrzostwo. Pod spodem są jeszcze pieczone ziemniaczki. A Ania ma placki po węgiersku z gularzem. Zobaczcie, jaka porcja. Yeah.
Oby było dobre.
Smacznego. Później zdamy relację.
Mogę już?
Możesz. Okej. Zjedzone, jak widzicie. U mnie całościowo. U Ani trochę zostało, trochę jej pomogłem. Ale pod korek.
Korek.
Także jak chcecie się najeść naprawdę cenowo spoko, a porcje naprawdę olbrzymie. O jest. A w domu jeszcze tort. Będzie ciężko.
Podołamy? Podołamy.
Pomożecie? Pomożemy. W sumie klimatycznie, bo tu cały wystrój jak w PRL-u.
Dobrze. Zawijamy, co?
Lecimy. Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Bartuś!
To ja!
Pokaż mi, ile masz latek.
3 i 2 to razem 32.
Ale duży chłopiec. Ale urósł ten kawaler. Panny to pewnie sikają za tobą.
Szkoda, że nie odwrotnie. Jakbym wiedział to, co wiem, a było odwrotnie, 23, a nie 32, to by było fajnie.
No, nie ma tak dobrze.
No dobra.
To teraz życzonko. Tylko nie mów nikomu. Pięknie. Brawo! Torcik Raffaello. Podobnoż.
Co Tosia?
I Tosia składa życzonka.
Oksandrolonie nasz kochany. Ciok? Ciok? I Duduś?
I drugi.
Ciok, no ciok, rodzinka w komplecie. No dobra. To i co? Jemy.
Jemy.
Tum. Tum.
Jakby ktoś miał 23 urodziny, to można zamienić, nie? 32 na 23.
No. Jak ktoś potrzebuje świeczek, to sprzedamy.
Zgłoszę ci na priv. Całą noc piekłam.
To będzie kawałek dla misi.
Tak, pierwszy.
Proszę.
Dziękuję.
Teraz drugi.
Takie solidne te porcyjki.
Teraz drugi. I ten jest dla wszystkich widzów Polish Fitness Freak. Proszę bardzo. To dla was.
Dziękujemy.
A ten jest dla mnie.
Aha!
Tak. Bo to mój tort.
Sprawiedliwie.
Sprawiedliwie. Jak całe życie. Pamiętajcie, życie zawsze jest sprawiedliwie.
Trzeba umieć się ustawić.
Dokładnie. To co? To by było wszystko, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że wam się podobał. Piszcie w komentarzach oczywiście, czy wam się podobają materiały tego typu. Jeszcze może Misia tylko zrób to zbliżenie i powiedz, co w tym torcie jest, bo o tym nie powiedzieliśmy. To jest generalnie tort Raffaello, tak?
Tak, tort nazywa się Raffaello, tudzież kokosowy.
Tak. Ma trzy warstwy, to jest biszkopt, to jakaś warstwa właśnie kokosowa, znowu biszkopt taki przeplatany. I piszcie w komentarzach, bo mam taki pomysł, że teraz będziemy za nią częściej wychodzić do różnych restauracji. Czy interesowałaby was seria, że jak będziemy chodzić po Poznaniu po różnych knajpach, to żebyśmy z każdej knajpy robili po prostu właśnie taki krótszy materiał, co tam zjedliśmy, czy było spoko, czy nie było i będzie to w 100% obiektywne. Na przykład dzisiaj odnośnie zdolnych mogę powiedzieć tak, wystrój na mega duży plus.
Forma podania super. Ceny mega spoko, bo za dwie wielkie porcje wody zapłaciliśmy 66 zł, więc to jest naprawdę dobrze jak na centrum Poznania. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię lokalu, za głośno, było tam jak w pubie, a nie w takim normalnym lokalu restauracyjnym, także jakby człowiek chciał pogadać, to tak średnio. Jeżeli chodzi o kwestię smakową, dobre, ale nie jakiś super, mega, hiper wypas. Na przykład pod Łodzią w Aleksandrowie Łódzkim mieliśmy lepsze, nie?
O wiele.
O wiele lepsze, czy na przykład w Wiśle, ale generalnie dobrze. I co jeszcze może być na minus ewentualny?
Brak innych minusów.
No nie, no tak, no. Było bardzo smacznie, ale nastawialiśmy się na coś więcej, bo były bardzo dobre rekomendacje, więc to też troszeczkę podniosło ten ranking, czy to, czego oczekiwaliśmy. No i ten za głośno było po prostu. Dobra, wczoraj rozładowała się bateria, także już nie dogrywałem, za głośno było w lokalu, także to były takie minusy. Także podsumowanie tego materiału takie jak jest, wszyscy wiecie. Po prostu piszcie w komentarzach, czy wam się podobają tego typu materiały, takie troszeczkę z większym dystansem, z luzem. No i oczywiście, czy ten pomysł wam się podoba, tak jak wspominałem przed chwilą, z tym, abyśmy po tych knajpach, jak będziemy sobie chodzić od czasu do czasu, żeby robić takie materiały, nazwę serii to się wymyśli, to nie ma problemu, ale wtedy będzie też, jeżeli byście chcieli takie materiały, to oczywiście będziemy wszystko nagrywać obiektywnie, mówić obiektywnie. Tutaj nikt tego nie sponsoruje, za wszystko płacimy, także tutaj szczera nasza opinia na ten temat. Także możecie oczywiście w komentarzach też pisać ewentualnie propozycje knajp, jakie według Was byłyby spoko. I to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Dziękuję za to, że byliście ze mną w tym materiale, czy z nami w tym materiale. I co, dzisiaj już mamy 29 września, czyli dzień po moich urodzinach. Ja już w koszulce roboczej, Just Gym, bo niedługo zbieram się do pracy, także siadam, obrabiać ten materiał, abyście go jak najszybciej obejrzeli. I co? Powrót do rzeczywistości. Urodziny się skończyły, także cytując klasyka, kończy się Dzień Dziecka, trzeba wrócić na właściwe tory i żywieniowe, i treningowe, i pracowe, pracownicze, zarobkowe. <laughs> Także to było tyle. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Peace and love.